Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa jeden.
Sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
Dzień dobry, Ewa Sejków, witam i zapraszam na sport. Siatkarze Cuprum Mundo Lubin powalczą o brązowy medal pierwszej ligi. Podopieczni Pawła Szabelskiego o miejsce na najniższym stopniu podium zmierzą się z Pekpolem Ostrołęka.
Lubinianie w walce o wielki finał nie sprostali głównemu faworytowi do mistrzostwa Czarnym Radom. Cuprum może jednak zakończyć sezon z brązowym medalem i taki jest obecny cel drużyny.
Każdy myśli o tym samym, żeby zdobyć ten brązowy medal. Trofeum, które liczyliśmy przed, na, na samym początku sezonu, ten, ten złoty medal, żeby poprawić wynik z poprzedniego sezonu, nie, nie został zrealizowany, ale myślę, że brązowy medal jak najbardziej jest w stanie zadowolić nas i naszych kibiców, także zrobimy wszystko, żeby ten brązowy medal zdobyć. Pójdziemy tropem naszych przyjaciół piłkarzy ręcznych i, i zrobimy wszystko, żeby zająć jak najwyższe możliwe miejsce w tym sezonie.
Przed sezonem Cuprum mierzyło w najlepszą czwórkę pierwszej ligi. Cel ten został zrealizowany, co cieszy tym bardziej, że w trakcie rozgrywek nie obyło się bez problemów.
Cel zrealizowaliśmy, ten cel to, to oczywiście cel minimum. Pierwsza czwórka została zrealizowana. No jest się z czego cieszyć, tak? Ten sezon był trudny, długi, kilka kontuzji, także okraszony niesamowitymi emocjami do samego końca. Szkoda tego ostatniego przegranego meczu, bo myślę, że, że gdybyśmy byli w troszkę lepszej dyspozycji, to jeszcze więcej krwi byśmy napsuli drużyny, drużynie z Radomia, który moim zdaniem jest faworytem tej ligi. Szkoda, że to tak się wszystko potoczyło.
Pierwszy mecz rywalizacji o brązowy medal odbędzie się osiemnastego maja w Ostrołęce. Zespoły rywalizować będą do trzech zwycięstw.
Waleria Musina przedłużyła kontrakt z zespołem C C C Polkowice. Jest to już trzecia zawodniczka po Magdalenie Leciejewskiej i Agnieszce Majewskiej, która zdecydowała się kontynuować karierę w zespole aktualnego mistrza Polski. Chwili wytchnienia nie mają szermierze Olimpu Lubin. Podopieczni Olega Bugajenki wystartowali na kolejnych zawodach, tym razem w Rybniku.
Lubinianie zmierzyli się w turnieju międzynarodowym, który był silnie obsadzony. W Rybniku wystartowało ponad dwustu zawodników.
W naszym roczniku młodzików Paweł Romaniec ósme miejsce w finale ostatnie i Chłopak, który zaczął dopiero w listopadzie przysz- zeszłego roku, był trzynasty, czyli to już w tej młodszej kategorii wiekowej, kategorii wiekowej dzieci. Także to rokuje naprawdę nieźle, także wyniki są namacalne, widoczne i to nas niesamowicie cieszy.
Przed szermierzami Olimpu Lubin zawody wyższej rangi. Tym razem podopieczni Olega Bugajenki udadzą się do Krakowa.
Wyjeżdża w prawie cały klub i też liczymy na to, że będziemy bliżej te, tego podium, a sądzę, że w najbliższym czasie będzie jeszcze lepiej.
W dniach osiemnastego dziewiętnastego maja Olimp Lubin zorganizuje dni otwarte.
Tą informacją kończymy dzisiejszy serwis sportowy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.